Cześć, tu Ami. Dzisiaj nagrywamy Little Big Planet. Jest ze mną.
Pan Miazga.
I tak się zaczyna Little Big Planet.
Jeden patrzy sam i widzi coś cudownego.
O.
Dwoje patrzy razem i dzieli się cudem. Wszyscy jesteśmy iskrami wyobraźni.
Ale się zacina.
Więc iskrzyjmy razem.
Niestety trochę się ścina, ale to się potem...
W każdym umyśle ukryty jest fragment kodu, który steruje kreatywnością. Tworzy kanał zwany przewodem mózgowo-pępowinowym, który sięga najdalszych zakątków ludzkiej wyobraźni. Budujmy. Wspólnie możemy przesuwać granice, dopóki nie staną się maleńką kropką na horyzoncie gwiazd.
Ale by było, gdyby się wywalił.
Lećmy. Złączmy umysły i zacznijmy tworzyć.
No.
Wszyscy na tej planecie wizjonerów tworzą nowe pomysły. Pną się po przewodzie mózgowo-pępowinowym i zbierają się w
Ale sobie wymyślili.
No.
imagisferze, naturalnym habitacie twórczych umysłów.
I magis. I stworzyły.
Zatem dołącz do nas, gdyż jak zawsze z radością powitamy Cię w Little Big Planet.
A, to wszystkie kreatywności zrobiły Bunkum.
No. To już wiadomo.
A jeśli nie wiecie, co to jest Bunkum, to za niedługo się dowiecie.
No właśnie.
Chyba większość naszych widzów wie, co to jest Bunkum. Mam wielką nadzieję.
No. Włącza się.
Kość? Tak. No dobra.
No, włączaj się, gro. Gierko.
O.
Gdy odwiedzasz Little Big Planet, pokazujesz swoje najprawdziwsze oblicze miękkiego poszukiwacza przygód, zwanego szmacianką. To właśnie ty. Jak ta lala! Użyj lewego drążka, aby poruszyć szmacianką. Trąć go lekko, a będzie ledwie człapać, lub przechyl mocno, aby dał susa.
<laughs> Ja jestem tym tutaj, o, tym co teraz skacze.
<laughs> Nie, poczekaj. To jest mój kostium. Ja go wymyśliłem.
Fajnie.
Poczekaj.
Weź rozbieg i robisz hopla.
No nie, no chodź tu.
W tym celu naciśnij przycisk.
Chodź, później się przebierzesz. No chodź tu.
Poczekaj.
No, Eryk.
No. Dobra, jestem.
Nie rozumiesz.
Heja. Tu.
To jest jakieś niemożliwe.
On. Ja umiem się teleportować.
Dobra.
Przenieść się z szarej ziemskiej płaszczyzny do krainy Little Big Planet to tak jakby narodzić się zupełnie na nowo. Pojawiasz się tu niczym kłębek nagiej, zgrzebnej niewinności.
Patrz, jestem babcią Pudzią.
Kluczowe słowo to nagiej.
Jestem babcią Pudzią.
Przyodziej więc swoją zgrzebność.
Jak ty?
Patrz na to.
Wciągnij na siebie choćby jakieś portki włóczykija albo nałóż kapelusz poszukiwacza przygód. W tym celu wyświetl popit za pomocą menu i wybierz opcję modyfikacji postaci.
No dobrze. Babcia pójdzie.
Tu, za pomocą lewego drążka, możesz przeglądać zawartość tej opcji i, naciskając
Weź się przebierz.
Babcia pójdzie. Hu, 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 hu.
przycisk akcji, założyć wybrane wdzianko.
Hi, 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 hi.
Kiedy gałganek odzieje się i obuje, naciśnij przycisk wróć, aby móc pokazać się całemu światu w nowych szmatkach.
Jestem babcią Pudzią. Ho, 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 ho. Ona będzie później.
Babcia pójdzie i nie później. Jak tutaj się bije?
Nie da się tu bić.
Łapać się.
Dobra, tam się przebieram. Ogarnij się.
Chcę cię zabierać. Chcę cię zabrać.
Dobrze. Wezmę sobie taki fajny kapeluszek. Wezmę sobie też normalne oczka.
Babcia pójdzie nie. Nie, nie chcę.
Się przytkaj, co? Wezmę sobie zęby normalne.
Usuń. Tak.
No co ty robisz?
Mój nowszy kostium.
A co to jest tutaj? A włosy. Oh yeah. Nie, nie chcę tych włosów.
A, nie jesteś dziewczyną. Czy ty wzięłaś sobie zęby?
No zawsze są. Chyba mam przy sobie, nie? Nie mam.
Masz zęby, wiesz.
O nie, to muszę je skasować.
To jest dziwne.
No. Ja znowu jestem bezzębna. Dobra, weźmiemy sobie te porteczki.
<laughs> Dziwne.
Tutaj taki, o nie. Takie buciczki.
Skóra księżonego kapturka.
I jeszcze jakąś... O, tą kurtkę sportową.
Brokat! Nie, to jest dziwne.
No i już dobrze wyglądam. Dobra, jeszcze tylko
Nie, najlepiej klasyczne. Albo wiesz co.
medytacja. Leśna niespodzianka? To wezmę leśną niespodziankę.
Usuń kostium. Sam sobie wezmę.
O, a co to jest? Sówka. A, bo to jest kolor gracza. A. Wiem już, o co chodzi. Nie, dobrze, to ja wezmę tą sówkę. A sobie na albo fankowy?
Nie, ja sobie wezmę.
O! Wezmę fankowy, dobra. No to już. Możemy lecieć.
Poczekaj. Ej, poczekaj. Ja sobie sam biorę.
Hej!
Okulary. Dum, dum, dum. Głupie. Herobrine z okularami.
Hej!
No.
Zaraz cię zabiję, zabiję, zabiję. Teraz, tymczasem ja się bawię.
Hejo! Dobra. Białe buty na obcasie? Nie, nie chcę białych butów. No. Nie, nie chcę.
Dobra. Idziemy już?
No.
No to chodź.
Jestem taki sam jak, tylko że oczy inne. Dobra.
Wszystkiego się boję. Nie, się wszystkiego boję.
Ja jestem taki. I żeby nie było kopiowania.
Upa Gangnam Style.
Mam spódniczkę.
Mogę ruszać głową. Nie, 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 nie. No idziemy dalej.
Dobra.
No to chodź.
Dobra.
Wow.
A.
Człowieku, chodź.
Poczekaj trochę na mnie.
Jakiś tarsier? Co to jest?
Ja.
Hejka, witamy. To
O, o.
Nasz gałganek przemierza inne sfery z iście kamienną
ja, to ja. Hej, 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 hej.
Słup.
twarzą, ponieważ skupia się na zadaniu, które ma wykonać.
A Tugl gdzie? O! Tugl jako mały. Jej! Jako wielki.
No ale przecież nie musi tak być cały czas.
Jestem w monitorku.
Wyraz twarzy możesz zmieniać za pomocą przycisków kierunku. To proste.
Tak, akurat coś wiedziałam.
Naciśnij przycisk w górę, aby na twarzy szmacianki zakwitł zwycięski uśmiech.
Hej, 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 hej. Hej, hej.
Przycisk w dół wywołuje iście marsową minę. Przycisk w prawo pozwoli ci okazać złość, a w lewo przerażenie.
Hej.
Jeśli chcesz przytaknąć lub potrząsnąć głową, pomachaj kontrolerem.
O tak, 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 tak.
Możesz nawet sterować ruchami bioder.
Nie, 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 nie.
W tym celu wystarczy lewym krążkiem.
Nie, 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 nie.
Bioderka w ruch. Chcesz więcej?
Co ja ci...
Naciśnij przyciski dalej Teraz użyj lewego drążka i prawego drążka. No proszę, machasz do mnie.
Co ty mi zrobiłeś, kurde? Muszę sobie prać teraz ubranko.
I o to chodzi.
Jak tak można?
Ja też robię. <laughs> Pa, pa. Ale siara. No już dość tego.
Muszę wyprać kostium. No, teraz pięknie wyglądam.
Poczekaj. O, jest zasuwka. Oto mój magiczny trik.
No.
<laughs>
Nie, gdzie ja jestem, kurde? Co ja, jak ja wyglądam?
To co jest?
Jak ja wyglądam?
Szybko! Zasuwa... Nie, poczekaj.
Uciekać z tym glutem na sobie. To wygląda, jakbym miała gluta na sobie. Z tym wodzie.
Boczek.
Wiem, że z chęcią tu zostaniesz, ale pamiętaj o etosie i magii
Muszę wyprać ten kostium.
Ja...
sfery. Twórz, dziel się i baw się dobrze.
No, nareszcie. Ale wystawiłem jęzora. Dobra, chodźmy.
Wiesz, że w dwa ognie nie da się zagrać w pojedynkę, ale jeśli dodasz dwie litery M i Y...
Wybierz kostium. No! Od razu lepiej.
Tak. Panu już podziękujemy serdecznie. Tak, cóż za fart.
Co się dzieje?
Toż to mój druh, który
Nie.
O, nie ma mnie. Nie ma mnie.
pomoże mi uratować punkt.
Nie, nie ruszaj mną.
Wystarczy nacisnąć przycisk, by nasza przygoda się rozpoczęła.
Ty, Newton. Zamknij mordę.
A, nie, czy to po lewej? Stoję przed... Znaczy, tak, nie to. No bingo!
Co on tam włącza? Destrukcję tego? Świata?
Zaraz się przekonamy. Nie, to mnie wciąga.
A, co to za czarna dziura?
Kurde, to mnie wciąga.
A ja se tam stoję.
I się lampisz na to, jak ja se latam w powietrzu, bo mnie coś ściąga.
Przed chwilą była ta patrzenie moim wzrokiem. Jeszcze tak gapię.
No i nareszcie się zaczęło. Prawdziwa przygoda. Bo nawet to było tylko wprowadzenie, więc nawet no nie zdążyliśmy za bardzo pograć, więc od razu wrzucimy drugi filmik z graniem.
No, niestety. Tak.
Ok? Dobra, więc
Od razu po tym.
pa! Cześć, pa!
Pa, pa!